Zmiany klimatyczne i postępujące zanieczyszczenie środowiska sprawiają, że słodka woda staje się jednym z najcenniejszych zasobów naszych czasów. W odpowiedzi na te wyzwania w regionie Morza Bałtyckiego rozwija się innowacyjny projekt ReNutriWater, który stawia na ponowne wykorzystanie wody oraz odzysk cennych składników odżywczych z korzyścią dla ludzi i środowiska.
Bardzo serdecznie witam Państwa na naszej ziemi, tutaj w gminie Solina.
Thank you for coming and welcome to Solina Commune.
Proszę Państwa, przez lata udało nam się dużo w tej ochronie środowiska zrealizować zadań.
We realize also a lot of activities regarding environmental protection.
I w ciągu roku, tak jak mówiłem Państwu, odwiedza nas bardzo dużo gości, to prawie ponad 2 miliony rocznie.
And during the year we have more than 2 million tourist guests in our commune.
Oczyszczalnie ścieków i te stacje uzdatniania wody zostały u nas zbudowane w technologii MBR.
So because of this, our wastewater treatment plant and also drinking water plants are built to adapt to this seasonality. So the wastewater treatment plants are based on MBR technology.
W dniach 14–16 maja w malowniczej Solinie odbyło się spotkanie partnerów projektu z krajów regionu bałtyckiego. Była to okazja do wymiany doświadczeń i prezentacji postępów w pilotażowych działaniach na rzecz zrównoważonego gospodarowania wodą. Szczególne znaczenie ma także współpraca firmy Schwander Polska z gminą Solina, której celem jest budowa instalacji karbonizacji hydrotermalnej HTC. To rozwiązanie pozwoli na bezpieczną utylizację osadów ściekowych, przekształcając je w wartościowy produkt hydrochar. To kolejny krok w stronę gospodarki o obiegu zamkniętym. Projekt ReNutriWater to połączenie nauki, technologii i odpowiedzialności dla czystej przyszłości naszych miast i środowiska naturalnego.
Podsumowujemy dzisiaj u nas cały program, który dotyczy krajów zlewni Morza Bałtyckiego. Gościmy przedstawicieli 8 krajów. My jako gmina jesteśmy beneficjentem tego programu, ponieważ wszelkie z polskiej strony badania dotyczące tego programu przez wszystkie uczelnie wykonywane są na naszych obiektach tutaj w gminie Solina.
Z wielką przyjemnością wysłuchałam dzisiaj rano prezentacji i już na wstępie myślę, że można powiedzieć, że gminy w Polsce, jak również gminy w Europie i gminy na świecie mogą naśladować tą gminę, jeżeli chodzi o podążanie do wdrażania w lokalnych społecznościach podejścia gospodarki obiegu zamkniętego. To, co tutaj się dzieje, czyli wprowadzanie technologii membranowych w oczyszczaniu ścieków, które umożliwiają ponowny odzysk wody, to jest to, do czego teraz dążymy, jeżeli chodzi o gospodarkę wodno-ściekową.
Jeżeli chodzi o technologię oczyszczania ścieków z zastosowaniem czwartego stopnia, to jest najwyższy stopień oczyszczania, To już mamy dopracowane, są stosowane, bardzo dużo obiektów powstało, powstaje i jest projektowanych, ale problemem stały się osady. Osady, które powstają w procesie oczyszczania ścieków. I tutaj w Solinie, dzięki przychylności pana wójta, opracowaliśmy pierwszy projekt, powiem w Polsce, nie będę wyrażał się o Europie, pierwszy projekt takiego procesu jak karbonizacja hydrotermalna, która już całkowicie eliminuje nam problem związany z osadami.
Cały system karbonizacji hydrotermalnej, ten, który przygotowywaliśmy, na który mamy pozwolenie na budowę, jeżeli się uda to wdrożyć w życie, to tylko 18 milionów złotych i aż 18 milionów złotych, to wtedy odzyskalibyśmy środki z całego procesu oczyszczania ścieków, osadów pościekowych, jak również z gospodarki odpadowej wykorzystywalibyśmy materiały bio, które byłyby przetworzone w nowy materiał energetyczny, w nawóz ekologiczny, który byłby wykorzystywany w gospodarstwach, ale też wyprodukowalibyśmy materiał w postaci węgla aktywnego, który byłby w procesie przemysłowym wykorzystywany. Przynosi to ogromne korzyści ekonomiczne, a to pozwoli, jeżeli się uda nam zrealizować, zwolnić naszych mieszkańców nawet z opłaty za wodę i ścieki.
Warto też podkreślić samo podejście tej lokalnej społeczności do wdrażania zrównoważonego rozwoju, bo to są nie tylko oczyszczalnie, ale to jest to też, co zostało dzisiaj pokazane na prezentacji. To jest łączenie ruchu turystycznego w taki sposób, aby on nie powodował degradacji środowiska. To jest współpraca pomiędzy firmą a lokalnym samorządem. Jeżeli mówimy o gospodarce obiegu zamkniętego, mamy takie słowo symbioza. Mówimy o symbiozie przemysłowej, mówimy o symbiozie, a tutaj możemy powiedzieć o symbiozie pomiędzy lokalnym samorządem a przemysłem. I to jest coś, co w moim przekonaniu wyróżnia tą gminę.
Największym problemem jest uzyskanie aprobaty naszych władz. To jest droga przez mękę, ale w chwili obecnej jesteśmy z panem wójtem, samorządem gminy Solina już na etapie końcowym i myślę, że tego roku rozpoczniemy budowę pierwszej w Polsce takiej komercyjnej instalacji karbonizacji hydrotermalnej, która rozwiąże problem nie tylko gminy Solina, ale sąsiednich gmin Cisna, Czarna Górna i może jeszcze innych. Budowana, zaprojektowana jest instalacja o przepustowości 5000 ton, czyli ona Obsłuży te gminy okoliczne i gminę Solina. Dodatkowo jeszcze będziemy przetwarzać bioodpady, czyli tak zwany popularny brązowy worek.
Technologia, którą wójt chciałby wdrożyć razem z firmą Schwander, czyli technologia, która pozwala na wyprodukowanie biowęgla. Właśnie pozwoliłam sobie tutaj od pana prezesa firmy Schwander wziąć tutaj próbki, które im się już udało wyprodukować. Jest technologią, która obecnie, jeżeli chodzi o gospodarkę wodno-ściekową, uważana jest za innowacyjne podejście. Jeżeli chodzi o badania naukowe, to my badamy tą technologię już od kilkunastu lat i ona jest badana w różnych ośrodkach na świecie. Natomiast jeżeli chodzi o wdrożenia i to w tego typu lokalizacjach, czyli małych lokalizacjach, to należy to uznać jako innowację faktycznie w skali świata i ja trzymam kciuki, żeby się to udało.
Produkt będzie możliwy do wykorzystania na różne sposoby. Pierwszy sposób to jest, próbujemy procedurę zakończyć przekształcenia go w nawóz organiczny, ekologiczny. To jest bardzo ważne. Drugie, zmodyfikować do węgla aktywnego. Trzecie, może uzyskać z niego zielony wodór po procesie zgazowania. I jeszcze jeden taki pomysł, to jest, znaczy pomysł alternatywne źródło energii, czyli popularne spalanie. Czyli to jest już produkt alternatywny, jeżeli chodzi o produkt energetyczny alternatywny, czyli minusowe CO2. Także to jest super rozwiązanie, które z powodzeniem wdrażamy w tej chwili w Polsce, nie tylko.
Czuję satysfakcję, że udało nam się współpracować z prawie 7 uczelniami z Polski, że uczestniczymy w tym jako jedyna gmina z Polski w programie New Witer dotyczącym ochrony całej zlewni Bałtyku. I tutaj nasza gmina jest po prostu beneficjentem tego programu, który jest przewidziany na badania i rozwój, i te badania są prowadzone u nas, a my przez to uzyskujemy dodatkowe informacje, dodatkowe technologie, udoskonalamy proces oczyszczania ścieków, co efekt widoczny jest na naszych obu jeziorach. Mamy pierwszą klasę czystości.